W dzisiejszym odcinku ocenię sobie wszystkie klasy z 99 nocy w lesie i posegreguję je w trzech tierach. Ale zanim zaczniemy, to zostawcie łapeczkę w górę i suba, jak ktoś się subskrybuje, i napiszcie w komentarzu, która klasa według was jest najlepsza w tej grze. Dobra, przejdźmy sobie do sklepu, mamy class shop, no i raczej w miarę tak szybko sobie posegregujemy te postacie. Eventowych klas nie będę robił, chociaż Witchkę no damy do S, bo przyjemnie mi się nią gra. Myślę, że leczenie jest spoko, mocną ma tą trutkę, szczególnie na trzecim levelu, także klasa Witch Kit ląduje w S. Tą klasę pomijamy, bo ona i tak znika za parę dni. No i mamy Campera. Campera dam do A, no bo jest spoko, bo ma tą redukcję głodu i zaczyna z zupką tak naprawdę. Base Defendera dam do B, w ogóle tą klasą jedynie pod teamówkę bym chciał grać, a tak to za bardzo to te blueprinty są mi niepotrzebne, bo znajdę je na mapie w jakiejkolwiek skrzyneczce. Medyka mamy, medyk myślę, że klasa A, ale też pod teamówki, szybciej respimy graczy, dwa bandaże, a na trzecim levelu mamy zamiast jednego bandaża medkita, także spoko. Support, klasa B, ogólnie no taki inny medyk tak naprawdę. Mamy też bandaż, łączymy się z innym graczem, no też pod teamówkę klasa, no i po prostu przyjmujemy trochę damage'a za tego gracza, no i odnawiamy sobie i temu drugiemu graczowi życie, a na trzecim levelu widzimy jego laser. No bez sensu klasa. Fisherman, klasa B, no bo tak naprawdę ma wszystko w tej klasie to, co się normalnie dzieje w grze. Wędkę można znaleźć, jedynie levelujemy wędkę wolniej, ale no jak trochę połowimy i tak ją wylewelujemy, a drugi, trzeci level to aż szkoda gadać. Także klasa ląduje w tierze B. Gambler, klasa myślę, że A, nawet spoko, mamy szansę na ulepszenie albo zdegradowanie skrzynki na gorszy albo lepszy level, losowy itemek na start, tak pod zabawę, żeby poszukać jakichś dobrych itemków, jak będziemy mieli szczęście, to można się pobawić. Dalej mamy Aliena, Alien, no wiadomo, ląduje w tierze S, OP klasa na start, jedna takich tańszych jest to klasa, bo 100 gemów jak na od razu broń z nieskończoną ilością ammo, tylko z paskiem do ładowania, dzięki temu możemy szybko dzieciaki uratować, przynajmniej pierwszą dwójkę, no klasa S tier i przyjemna do gry. Brawler, klasa B, klasa pod bronię z bliska, no średnia ta klasa, szczerze, średnia. Bym powiedział, że wolę jednak z tych pistoletów strzelać niż bić się z jakiejś włóczni, z mieczy. No za duże ryzyko, że przy dużej ilości przeciwników dostanę szybką śmierć. Szef nawet spoko, dam go do eski. Jak widziałem szefów, to nawet przyjemnie mi się z nimi grało. Mają tą kuchenkę, mają te przepisy, lepsze jedzonko dają, jedzonko daje bonusy. Blacksmith, klasa tier B. No po co mi crafting zwiększony o jeden level od razu? No bez sensu. Jak mam pierwszy level craftingu, mam drugi, jak mam drugi, to mam trzeci, jak mam trzeci, to mam czwarty, maksymalnie czwarty, a level jest chyba 5 albo nawet 6, jak dobrze Nie wiem, nie pamiętam. Przecena na dwóch losowych itemkach, bez sensu. No i dodatkowe metale, jak przerabiamy metal do craftingu. Nie no, bez sensu ta klasa. No i jeszcze ten młotek na start, co do zrobienia w kowadle nie jest jakoś super drogie, więc klasa tier B. No cyborg, no o cyborgu chyba nie muszę za dużo mówić. Cyborg ląduje w tierze S, OP klasa, chyba najsilniejsza cały czas w grze. Nie ma chyba silniejszej od niej. Pyromaniak, nie podoba mi się ten Pyromaniak, szczerze, ja go daję osobiście do tieru B. Potrzebujemy paliwko albo beczki z olejem, żeby napędzać ten miotacz ognia. Paliwko raczej na początku zużywamy całe, żeby zasilić ognisko, a zanim beczki znajdziemy, zanim postawimy tego drilla, co beczki nam tworzy. Fajna, ale za droga, żeby ją kupić po prostu. Jakby kosztowała, nie wiem, 150, 100, max 200, to jeszcze byłaby spoko, ale tak to no do B tieru idzie, bo te paliwo, no kto będzie szukał paliwa, żeby tylko broń sobie zasilić. Nowa klasa Wampir. Grałem z rzeczami od wampira, czyli z tą bronią, z zbroją od wampira. Spoko klasa, ale tego leczenia nie ma jakoś super dużo. Wiem, że na trzecim levelu jest zwiększone te leczenie, ale za 600 gemów, nie wiem, no klasa taka pod Halloween, ale nie siada mi szczerze. Nie siada mi to leczenie. Biegamy szybciej w nocy, lepiej widzimy w nocy, więc dam go do klasy A, bo nie jest mega słaby, ale też nie jest jakoś super mocny. Może jak byłby tańszy, to może bym go dał jednak do tego tieru S, ale za 600 gemów tier A. No i mamy Scavengera. Scavenger myślę, że to jest chyba jedna z lepszych postaci na start. W miarę tania. Na start od razu mamy dwa więcej miejsca w worku, czyli jak normalnie pierwszy worek ma 5, to ta klasa ma 7. Potem otwieramy szybciej skrzynki, no i na trzecim levelu mamy szansę na dodatkowy drop metalu z skrzynek. Także na start myślę, że spoko klasa, dam ją do tieru S, bo lubię tą klasę. Dalej mamy kucharza. No jest to taki gorszy szef, bo po prostu nie zaczyna z żadną książką, nie ma żadnej książki, nie ma tego swojego stanowiska, po prostu szybciej tworzy jedzonko, ma tą pieprzniczkę, którą może doprawiać jedzonka i one po prostu odnawiają więcej głodu i ma 25% szans, że stworzy hearty stew, czyli po prostu lepszą tą zupkę, więc no szału nie ma, jest tania, ale ląduje w tierze B. Dalej mamy dekoratora, no po co mi dekorator? Tier B totalnie. Coinów w grze jest masa, więc po co mi przecena na te mebelki? Bez sensu. Kolejna klasa z młotkiem. Trader ma tyle rzeczy teraz w tym swoim sklepie, więc ten +1 item w ogóle nic nam nie zmienia. No i trader jest zawsze widziany na mapie, kiedy przychodzi. On jest zawsze widziany na mapie, także bez sensu to trochę. Hunter, więcej mięska, więcej skóry i dodatkowa oferta od Pelt Tradera. No nie no, bez sensu też tier B. Lumberjack, też spoko klasa startowa. 20% szans, że więcej drewna, 25% szans, że będą dwie sadzonki, a potem jeszcze na Level 20% szans, że jeden albo więcej drewna będzie z drzew. Od razu ma lepszą siekierkę. No klasa tier A, bo dla początkujących, co po prostu ścinają drzewa dużo, albo dla tych, co po prostu ścinają dużo drzewa, jak grają zawsze samemu albo z kimś, to jest klasa spoko. Dalej mamy Rangera. Ranger też klasa A, bo zaczyna z rewolwerem, z latarką, z ammo. Potem ma 10% szans, że odzyska to ammo, jak strzela, czyli tak naprawdę co 10 strzałów jedno ammo odzyskujemy. Jest to dosyć sporo. Na trzecim levelu plus 30 ammo, czyli 48 ammo jest. To myślę, że klasa A zasłużona. Rewolwer nie jest jakiś mocny, bo dużo tej amunicji zużywamy, ale klasa A zasłużona. Zookeeper, nie wiem, ta klasa jest totalnie bez sensu. B klasa, zaczynamy z fletem, levelujemy go szybciej, możemy mieć 3 oswojone zwierzaki, czyli o jeden więcej niż normalnie. Na trzecim levelu potrzebujemy jeden krok mniej, czyli jak trzeba niedźwiedzia oswoić 5 razy, to tu 4 razy trzeba, no nie, no bez sensu, to jest ten jeden krok oswojenia nic nam nie zmienia, więc klasa B totalnie jest po prostu inna, lepsza klasa teraz, nowa, co była niedawno dodana, która jest o wiele lepsza od Zookeepera. Farmer, spoko pod teamówki, myślę, że A tier może być. Mamy konewkę, która daje nam rzadsze rzeczy z farm, może mieć drzewka jabłkowe, no i na trzecim levelu gwarantowania dynia, gdy podlejemy, ale pod teamówki, nie pod solo. Dalej mamy Berserkera. Po pierwszej śmierci uleczamy się z małą ilością HP i głodu. Mamy medkita też na start, także spoko. Na drugim levelu po odrodzeniu mamy małego strength boosta, także na krótką ilość czasu też spoko. I na trzecim levelu im mniej HP mamy, tym więcej bijemy. To też jest spoko, więc dałbym go chyba do S tieru. Fajny jest ten Berserker i no nie ma wymogu, że trzeba bić broniami z bliska, że nie możemy używać broni strzelających, żadnych pistoletów ani nic, więc on jest lepszy niż, gdzie on był? Brawler. Undead, ta klasa bez sensu, to jest klasa pod umieranie, dostajemy stały bonus za każdym razem, gdy zostajemy odrodzeni, czyli musimy umierać dużo, żeby dostawać te bonusy, no bez sensu. Mamy bandaż, możemy potem zostać ożywieni od razu, nie trzeba tego paska ładować i możemy się ruszyć 8 sekund po śmierci. Nie no, klasa pod trolla, totalnie, klasa pod trolla, B tier, Fire Bandit, S klasa, mamy Infernal kuszę, tą potkę z ogniem, potem nasze narzędzia mają, znaczy narzędzia, no broń, narzędzia chyba też, nie wiem, czy się na siekierki to też działa i na te inne rzeczy. Mają szansę, żeby podpalić przeciwników, mamy 10% szans, że dostajemy ten ogień jako bonusowy drop z skrzynek, także S-klasa gwarantowana, no i jeszcze tylko 200 gemów kosztuje. Poison Master według mnie też S-klasa, bo mamy Poison Armor, czy jak ktoś nas uderzy, to zatruwamy. Blowpipe'a, który ma nieskończoną ilość amunicji, ale jednorazowo możemy strzelać i przeładowywać. No i nasze trucizny są silniejsze, także S-klasa, nie ma co więcej mówić, po prostu S-klasa. No i mamy Beastmastera, to jest ten lepszy Zookeeper. Od razu zaczynamy z lepszą fujarką do grania, możemy od razu na start pojawić wilka. Jak mamy 3 steki w worku, a zaczynamy grę z 3 stekami, także i możemy mieć 5 petów, a nie 3. To już jest o 3 więcej pety niż normalnie i o 2 więcej niż Zookeeper, czyli no to jest taki Zookeeper, ale Zookeeper Plus, więc S klasa na nim. Jak Zookeeper jest B, ten jest S klasą, fajna klasa pod oswajanie, a na trzecim levelu nasz pierwszy wilk, którego przyzwiemy, będzie alfa wilkiem, więc to też jest OP. Dalej mamy asasyna. Asasyna dam do A klasy, no bo mamy szybszy sprint, co jest niepotrzebne i tak się szybko biega, jak się sprintuje. 15% mniej życia, to jest strasznie bolące, bo to jest chyba 2 uderzenia mniej możemy przyjąć. No i 5% szans, że noże do rzucania będą w skrzyni, także no, noże są spoko, kunaje są spoko, katana jest jak dzida, bije tak samo jak dzida, klasa droga, więc no dam ją do A, no nie podoba mi się ta klasa. Big Game Hunter, to jest ciekawa klasa, dam ją do A, bo nigdy z nią nie grałem, no jeszcze nią nie grałem, bo jej nie posiadam. Możemy zjadać skóry zwierząt, żeby dostać bonusy na stałe. To jest ciekawe, nie wiem, jakie są to bonusy, ale kiedyś jak będę miał tyle gemów, kupię tą klasę i to przetestuję. Na drugim levelu jest większy drop skór, a na trzecim levelu możemy zwiększać nasze życie, jak będziemy zjadać kły mamuta, więc jak jest biom zimowy, jest ta klasa, no jest to dosyć ciekawe. No i Nekromanta, no klasa, która chyba najbardziej mi się podoba ostatnio i chyba ją chcę kupić. Nie wiem, czy chcę kupić Cyborga, czy ją. Możecie dać znać w komentarzu, którą z tych dwóch klas kupić. No ma tego staffa, zbiera duszę, jak pokonamy kultystów i możemy przywołać potem tych kultystów do życia. Jak mamy duszę, to są chyba dwie dusze na jednego kultystę, jakoś tak to działa, więc musimy dwóch kultystów zabić, żeby móc jednego ożywić. Możemy mieć 6 tych kultystów, możemy mieć również królów kultystów ożywić, możemy mieć 6 królów kultystów, więc to jest dosyć ciekawe. No i po prostu na kolejnych levelach biją ci kultyści więcej damage'a, no i mamy po prostu lepszą wizję w nocy, im więcej kultystów mamy. Także S tier według mnie. Wszystkie klasy sobie oceniliśmy. Napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie dotyczące tych klas. To była moja opinia. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górę, subiku i właśnie o tym komentarzu. Elo, elo.